Spoglądasz na zegar. Godzina trzecia piętnaście, znowu się obudziłeś, mimo że położyłeś się zaledwie kilka godzin temu. Znajoma sytuacja? Jeśli masz ponad sześćdziesiąt lat, prawdopodobnie teraz kiwasz głową. Nocne przebudzenia są jedną z najczęstszych skarg wśród starszych osób, jednak niewielu rozumie, co się za tym kryje. Wielu po prostu akceptuje, że zły sen jest częścią starości. Ale co jeśli powiem ci, że wcale tak nie musi być? Usiądź z filiżanką herbaty rumiankowej, podczas gdy odkrywamy, dlaczego tak wielu starszych ludzi budzi się około godziny trzech nad ranem, a co ważniejsze, co możemy z tym zrobić. To nie tylko kwestia jakości snu, ale również wielu aspektów twojego zdrowia, których prawdopodobnie nie łączyłbyś z nocnym odpoczynkiem. Według dzisiejszych badań jakość snu wpływa prawie na wszystko, od układu odpornościowego, przez zdrowie serca, aż po pamięć. Wyobraź sobie, jakby to było budzić się rano świeżym, wypoczętym, gotowym na wyzwania dnia. To nie jest niemożliwe marzenie, nawet po sześćdziesięciu, siedemdziesięciu czy nawet osiemdziesięciu roku życia. Przychodzi mi na myśl historia pani Anny, która w wieku siedemdziesięciu ośmiu lat przyszła do mnie z podobnym problemem. Nie tylko przeszkadzało jej to, że budziła się nad ranem, ale również niepokój, który to w niej wywoływało. Leżała w łóżku, słuchała ciszy i zastanawiała się, czy z jej zdrowiem wszystko jest w porządku. A niepokój spowodowany bezsennością tylko pogarszał sytuację. Ale to, co później stało się z Anną, może dać nadzieję wielu osobom. Co tak naprawdę dzieje się z naszym ciałem, gdy się starzejemy? Dlaczego zmienia się wzorzec naszego snu? A przede wszystkim, jak możemy przywrócić naturalny rytm snu, żebyśmy rano budzili się naprawdę wypoczęci? Na te pytania szukamy dziś odpowiedzi. Przyjrzyjmy się najpierw, co powoduje te niechciane poranne przebudzenia. Sen to nie po prostu stan wyłączenia, ale skomplikowany proces, podczas którego nasze ciało i mózg przechodzą przez różne fazy. W młodszym wieku te fazy są zwykle zrównoważone, ale wraz ze starzeniem się proporcja głębokiego snu zmniejsza się, a więcej czasu spędzamy w płytszych stadiach snu. Pan Stanisław, emerytowany inżynier, wyjaśnił mi kiedyś to zjawisko jako strojenie starego radia. W młodości nasz sen jest jak idealnie dostrojony odbiornik z czystym odbiorem. Z czasem jednak wzmacniają się szumy tła i jakość odbioru się pogarsza. Nie oznacza to, że radio się zepsuło, po prostu działa inaczej. Jedną z najważniejszych zmian starzejącego się ciała jest modyfikacja rytmu dobowego, czyli naszego wewnętrznego zegara. Ten system reguluje, kiedy czujemy się zmęczeni, a kiedy czuwamy. W młodszym wieku ten rytm zwykle dobrze dopasowuje się do zmian dnia i nocy.
Jednak z upływem lat nasz wewnętrzny zegar często przesuwa się do przodu, co oznacza, że wcześniej stajemy się senni wieczorem i wcześniej budzimy się rano. Badania wykazały, że rytm dobowy osób powyżej sześćdziesięciu roku życia wyprzedza średnio o jeden do dwóch godziny rytm młodszych osób. To może wyjaśniać, dlaczego łatwo zasypiasz przed telewizorem o dwadzieścia, ale o trzy nad ranem jesteś już całkowicie rozbudzony. Twoje ciało po prostu myśli, że nadszedł czas, aby wstać, mimo że świat zewnętrzny jest jeszcze pogrążony w ciemności. Produkcja melatoniny, hormonu regulującego sen, również zmienia się z wiekiem. W młodszym wieku organizm obficie produkuje ten hormon, ale wraz ze starzeniem się jego ilość stopniowo maleje. Ta zmiana hormonalna również przyczynia się do tego, że starsze osoby częściej budzą się w nocy i trudniej im zasnąć ponownie. Pani Maria, siedemdziesięciodwuletnia emerytowana nauczycielka, opowiadała, że przez całe życie była typem sowy, która lubiła czytać do późna w nocy. Teraz jednak, bez względu na to, jak bardzo się stara, nie jest w stanie nie zasnąć po godzinie dwudziestej drugiej, ale o cztery rano budzi się już całkowicie wypoczęta. Ta zmiana ją frustrowała, zwłaszcza że jeśli ze względu na wydarzenie towarzyskie zostawała długo na nogach, następnego dnia czuła się przez cały dzień wyczerpana. Po zrozumieniu, że jest to naturalna zmiana biologiczna, a nie coś, co powinna pokonać, zreorganizowała swój harmonogram dnia i teraz czuje się znacznie bardziej zrównoważona. Zmiana wzorca snu sama w sobie niekoniecznie jest problemem. Problem zaczyna się, gdy te zmiany negatywnie wpływają na jakość życia i zdrowie. Przyjrzyjmy się bliżej, jaki wpływ na ogólny stan zdrowia może mieć nieregularny sen. Jakość snu jest ściśle związana z funkcjami poznawczymi. Podczas nocnego odpoczynku mózg przetwarza i przechowuje informacje zdobyte w ciągu dnia, więc sen jest kluczowy dla pamięci i zdolności uczenia się. Nie bez powodu przewlekły niedobór snu jest związany ze zwiększonym ryzykiem pogorszenia funkcji poznawczych w podeszłym wieku. U pana Zbigniewa, sześćdziesięcioośmioletniego księgowego, wszystko zaczęło się od tego, że zauważył, iż trudniej mu się skoncentrować i częściej zapomina o różnych sprawach. Myślał, że to nieuniknione oznaki starzenia się, ale gdy zwrócił się do specjalisty od snu, okazało się, że cierpi na bezdech senny, przez który budzi się w nocy nawet dwudziestu do trzydziestu razy, nie wiedząc o tym. Po otrzymaniu leczenia poprawie uległ nie tylko jego sen, ale również pamięć i koncentracja. Sen ma również znaczący wpływ na funkcjonowanie układu odpornościowego. Podczas snu organizm produkuje substancje, które pomagają zwalczać infekcje i stany zapalne.
Nie jest przypadkiem, że osoby cierpiące na niedobór snu są bardziej podatne na przeziębienia i inne choroby. W starszym wieku, gdy układ odpornościowy może i tak słabnąć, odpowiedni sen jest szczególnie ważny dla zapobiegania chorobom. Pani Julia, siedemdziesięciopięcioletnia babcia, przez lata walczyła z nawracającymi infekcjami dróg oddechowych. Regularnie budziła się w nocy i często przez wiele godzin nie mogła zasnąć ponownie. Po poprawie nawyków związanych ze snem, częstotliwość występowania chorób również znacznie się zmniejszyła. Jak powiedziała, teraz rzadziej łapie powikłania kataru od wnuków i wreszcie może cieszyć się wspólnym spędzaniem czasu bez ciągłego strachu, że zachoruje. Ale być może jednym z najbardziej widocznych wpływów jest ten na nastrój i stan emocjonalny. Z pewnością sam doświadczyłeś, jak rozdrażniony, a nawet przygnębiony możesz się stać po źle przespanej nocy. Przewlekły niedobór snu może zwiększyć ryzyko wystąpienia niepokoju i depresji, szczególnie w starszym wieku, gdy i tak stajemy przed wieloma wyzwaniami, takimi jak przejście na emeryturę, utrata bliskich czy problemy zdrowotne. Pan Piotr, siedemdziesięcioletni emerytowany inżynier, podzielił się kiedyś ze mną tym, że początek jego zaburzeń snu zbiegł się z przejściem na emeryturę. Coraz częściej budził się nad ranem, martwiąc się o przyszłość, a te myśli nie pozwalały mu ponownie zasnąć. Z powodu niewyspania stawał się bardziej drażliwy w ciągu dnia, co wpływało również na jego relacje rodzinne. Kiedy nauczył się radzić sobie z niepokojem przed zaśnięciem i poprawił swoje nawyki związane ze snem, nie tylko poprawił się jego sen, ale także ogólna jakość życia. Ale sen wpływa nie tylko na funkcje poznawcze, układ odpornościowy i nastrój. Nieodpowiedni nocny odpoczynek może zwiększyć ryzyko chorób sercowo-naczyniowych, wpłynąć na poziom cukru we krwi i jest związany z przyrostem wagi, ponieważ zmienia produkcję hormonów regulujących apetyt. Teraz, gdy lepiej rozumiemy, dlaczego sen jest tak ważny i jakie zmiany stoją za porannymi przebudzeniami, zastanówmy się, co możemy zrobić, aby poprawić nocny odpoczynek. Bo choć prawdą jest, że zmiana wzorca snu jest naturalną częścią starzenia się, możemy zrobić wiele, aby poprawić jego jakość. Zacznijmy od czynników środowiskowych. Twoja sypialnia powinna być zoptymalizowanym sanktuarium do spania. Oznacza to nie tylko wygodne łóżko i materac, ale także odpowiednią temperaturę, warunki oświetleniowe i poziom hałasu w pokoju. Mieszkanie pani Gizeli wychodziło na ruchliwą ulicę, a oświetlenie uliczne świeciło do jej pokoju nawet w nocy. Montaż zasłon zaciemniających i używanie zatyczek do uszu znacznie poprawiły jakość jej snu. Jak powiedziała, była to jedna z najlepszych inwestycji w ostatnich latach i żałuje tylko, że nie zrobiła tego wcześniej.
Temperatura w pokoju również ma kluczowe znaczenie. Badania pokazują, że optymalna temperatura do spania wynosi około osiemnaście do dwudziestu stopni Celsjusza. Wraz ze starzeniem się regulacja temperatury ciała może się zmieniać, dlatego znajdź temperaturę, która jest dla ciebie najwygodniejsza. Niektórzy wolą spać pod lekkim kocem w chłodniejszym pokoju, podczas gdy inni preferują cieplejsze otoczenie. Światło jest prawdopodobnie najsilniejszym czynnikiem środowiskowym wpływającym na rytm dobowy. Naturalne światło słoneczne pomaga ustawić nasz wewnętrzny zegar, dlatego ważne jest, aby w ciągu dnia, zwłaszcza przed południem, docierało do nas wystarczająco dużo naturalnego światła. Wieczorem natomiast unikaj silnego światła, zwłaszcza ekranów emitujących niebieskie światło, takich jak telewizor, komputer czy telefon komórkowy. Pani Katarzyna, sześćdziesięciopięcioletnia emerytowana bibliotekarka, opowiadała, że po wprowadzeniu zasady, by na godzinę przed pójściem spać nie korzystać z urządzeń elektronicznych, znacznie łatwiej zasypiała. Wieczorem czyta lub słucha muzyki, co sygnalizuje jej organizmowi, że zbliża się czas snu. Stworzenie wieczornej rutyny jest niezwykle ważne dla dobrego snu. Ludzki mózg lubi przewidywalność, więc jeśli każdego wieczoru kładziesz się spać mniej więcej o tej samej porze i wykonujesz te same czynności przed snem, pomaga to przygotować twoje ciało i mózg do snu. Pan Leszek, siedemdziesięciopięcioletni emerytowany lekarz, podzielił się ze mną, że czytanie przed snem pomaga mu nie tylko odwrócić uwagę od trosk dnia, ale także zasygnalizować organizmowi, że wkrótce nadejdzie pora snu. Częścią rytuału jest także ciepła herbata ziołowa, którą wypija każdego wieczoru. Od tego czasu rzadziej budzi się w nocy, a jeśli już, łatwiej zasypia ponownie. Odżywianie również znacząco wpływa na jakość snu. Unikaj ciężkich, tłustych potraw przed snem, a także zwracaj uwagę na spożycie kofeiny i alkoholu. Kofeina, którą zawiera nie tylko kawa, ale także herbata, czekolada i niektóre leki, może pozostać w organizmie nawet przez dziesięć do dwunastu godzin i zakłócać sen. Wielu używa alkoholu jako środka nasennego, podczas gdy w rzeczywistości pogarsza on jakość snu. Choć może pomóc w zasypianiu, w drugiej połowie nocy zaburza cykl snu i może prowadzić do częstych przebudzeń. Lampka wina do kolacji nie jest problemem, ale unikaj większych ilości przed snem. Niektóre pokarmy mogą jednak pomagać w zasypianiu. Produkty zawierające aminokwas o nazwie tryptofan, takie jak mleko, jogurt, banany, orzechy i ryby, mogą promować produkcję melatoniny. Lekka, bogata w białko przekąska wieczorna, jak na przykład mały jogurt lub garść migdałów, może pomóc zapobiec nocnemu głodowi, który również może powodować przebudzenia. Regularna aktywność fizyczna jest jednym z najskuteczniejszych sposobów na poprawę snu. Aktywność fizyczna nie tylko pomaga rozładować codzienny stres, ale także zwiększa ilość głębokiego snu.
W starszym wieku szczególnie ważne są regularne ćwiczenia o umiarkowanej intensywności, takie jak spacery, pływanie czy joga. Jednak ważne jest odpowiednie rozplanowanie. Intensywne wieczorne ćwiczenia mogą podnieść temperaturę ciała i poziom niektórych hormonów, co może utrudnić zasypianie. Idealnie byłoby zakończyć aktywność fizyczną co najmniej trzech do czterech godzin przed snem, aby twoje ciało zdążyło się ochłodzić. Pani Małgorzata, osiemdziesięcioletnia emerytowana nauczycielka, opowiadała, że kiedy zaczęła regularnie, codziennie spacerować przez pół godziny, poprawił się nie tylko jej nastrój, ale i sen. Wcześniej często budziła się między dwiema a trzema w nocy i nie mogła ponownie zasnąć. Teraz, nawet jeśli się obudzi, zwykle szybko zasypia ponownie i wstaje rano bardziej wypoczęta. Ale co, jeśli mimo wszystkich tych sugestii twój sen się nie poprawia? Kiedy warto zwrócić się do specjalisty? Niektóre objawy mogą wskazywać, że za zaburzeniami snu kryje się poważniejszy problem zdrowotny i potrzebna może być interwencja medyczna. Jeśli co wieczór trudno ci zasnąć, regularnie budzisz się nad ranem i nie możesz ponownie zasnąć lub regularnie zasypiasz w ciągu dnia, są to sygnały, z którymi warto udać się do lekarza. Szczególnie ważna jest konsultacja ze specjalistą, jeśli występuje głośne chrapanie, przerwy w oddychaniu lub objawy zespołu niespokojnych nóg. Istnieje wiele zaburzeń snu, które są częstsze w starszym wieku i bez leczenia mogą znacznie obniżyć jakość życia. Jednym z najczęstszych jest bezdech senny, podczas którego występują przerwy w oddychaniu w czasie snu. Nie tylko pogarsza to jakość snu, ale także zwiększa ryzyko chorób sercowo-naczyniowych oraz udaru. Zespół niespokojnych nóg, który powoduje nieprzyjemne uczucie, mrowienie, ból w nogach, zwłaszcza podczas odpoczynku, również często występuje w starszym wieku i może znacznie utrudniać zasypianie. Oba te stany są dobrze leczone, ale tylko jeśli zostaną zdiagnozowane. Pan Józef, siedemdziesięciosiedmioletni emeryt, przez lata cierpiał na bezdech senny, nie wiedząc o tym. Jego żona zauważyła, że podczas snu często zatrzymuje się jego oddech, a potem nagle łapie powietrze. Po zastosowaniu urządzenia C P A P zaleconego przez jego lekarza nie tylko poprawił się jego sen, ale także obniżyło się ciśnienie krwi, a on sam czuje się bardziej energiczny w ciągu dnia. Badanie zaburzeń snu może obejmować noc spędzoną w laboratorium snu, gdzie podczas snu monitorowane są różne parametry, takie jak oddychanie, praca serca, fale mózgowe i ruchy ciała. Ta tak zwana polisomnografia jest w stanie wykryć wiele zaburzeń snu. Istnieje wiele podejść do leczenia zaburzeń snu.
W niektórych przypadkach wystarczające mogą być zmiany stylu życia, takie jak regularna aktywność fizyczna lub poprawa higieny snu. W innych przypadkach może być potrzebne leczenie farmakologiczne lub specjalne urządzenia terapeutyczne. Ważne jest jednak, aby pamiętać, że środki nasenne, zwłaszcza te dostępne bez recepty, powinny być stosowane ostrożnie w starszym wieku. Wiele środków nasennych może mieć przedłużone działanie, co może powodować senność, zawroty głowy rano, zwiększając ryzyko upadków. Dlatego zawsze konsultuj się z lekarzem, zanim zaczniesz przyjmować jakiekolwiek środki nasenne. Terapia poznawczo-behawioralna zaburzeń snu, w skrócie C B T I, to skuteczne, niefarmakologiczne podejście, które pomaga zmienić negatywne myśli i wzorce zachowań związane ze snem. Ta terapia może być szczególnie skuteczna w leczeniu przewlekłej bezsenności u starszych osób i zapewniać długotrwałe efekty. Pani Irena, osiemdziesięciodwuletnia emerytowana nauczycielka, opowiadała, że przez dziesięciolecia cierpiała na bezsenność. Wypróbowała wszystko, od herbat ziołowych po dostępne bez recepty środki nasenne, ale nic nie przyniosło trwałej poprawy. W końcu, na polecenie specjalisty od snu, wzięła udział w programie terapii poznawczo-behawioralnej. Terapia pomogła jej rozpoznać i zmienić te myśli i nawyki, które przyczyniały się do jej bezsenności. Chociaż nie śpi tak jak za młodu, teraz jest w stanie ponownie zasnąć, jeśli obudzi się w nocy i budzi się rano bardziej wypoczęta. Ważne jest również, aby w leczeniu zaburzeń snu uwzględnić inne problemy zdrowotne i przyjmowane leki. Wiele chorób, takich jak zapalenie stawów, niewydolność serca czy problemy z prostatą, a także niektóre leki mogą wpływać na sen. Otwarta komunikacja z lekarzem może pomóc zidentyfikować te problemy i znaleźć odpowiednie rozwiązanie. Pamiętaj, lekarze mogą pomóc tylko wtedy, gdy dokładnie opiszesz swoje problemy. Przygotuj się do konsultacji. Prowadź dziennik snu przez tydzień lub dwa, zapisuj, kiedy kładziesz się spać, kiedy się budzisz i jak się czujesz w ciągu dnia. Może to bardzo pomóc lekarzowi w postawieniu diagnozy i wyborze odpowiedniego leczenia. Co jednak możemy zrobić, jeśli budzimy się nad ranem i nie możemy ponownie zasnąć? Zamiast wpatrywać się w zegar i martwić się tym, ile nie śpimy, spróbujmy zastosować techniki relaksacyjne. Głębokie oddychanie, progresywna relaksacja mięśni lub wizualizacja mogą pomóc przywrócić stan spoczynku i przygotować ciało do ponownego snu. Jeśli po dwudziestu do trzydziestu minutach nadal nie możemy zasnąć, lepiej wstać z łóżka i zająć się czymś uspokajającym, jak na przykład czytanie lub słuchanie łagodnej muzyki, najlepiej przy przyciemnionym świetle.
Należy unikać ekranów i czynności, które mogą nadmiernie stymulować mózg. Kiedy ponownie poczujemy senność, możemy wrócić do łóżka. Pani Elżbieta, siedemdziesięcioletnia babcia, podzieliła się ze mną swoją własną metodą. Jeśli budzi się w nocy, nie włącza światła i nie sprawdza godziny, bo wie, że to tylko zwiększyłoby jej niepokój. Zamiast tego medytuje nad wcześniej zaplanowanym, przyjemnym wspomnieniem lub miejscem i często nawet nie zauważa, kiedy zasypia z powrotem. Poprawa jakości snu to proces, który wymaga czasu i cierpliwości. Nie zniechęcaj się, jeśli nie widzisz natychmiastowych rezultatów i pamiętaj, że każdy człowiek jest wyjątkowy. To, co sprawdza się u innych, niekoniecznie będzie działać u ciebie. Ważne jest, aby znaleźć rozwiązania, które najlepiej odpowiadają właśnie tobie. Podsumowując, poranne przebudzenia mogą być naturalną częścią starości, ale nie musimy biernie akceptować, że śpimy źle. Zrozumienie zmian rytmu dobowego, optymalizacja środowiska snu, regularna aktywność fizyczna i odpowiednie odżywianie. Wszystko to może przyczynić się do lepszego snu. Jeśli te zmiany nie przynoszą rezultatów, nie wahaj się zwrócić do specjalisty, ponieważ istnieje wiele skutecznych metod leczenia. Jakość snu zasadniczo określa jakość życia, szczególnie w starszym wieku. Dobry sen daje nie tylko ciału możliwość regeneracji, ale także mózgowi możliwość przetworzenia wydarzeń dnia i przygotowania się na następny dzień. Przypomina mi to panią Annę, o której wspomniałem na początku naszej rozmowy. Po zrozumieniu, co powoduje jej poranne przebudzenia i wprowadzeniu sugerowanych zmian, jakość jej snu znacznie się poprawiła. Chociaż czasami nadal budzi się w nocy, już się tym nie martwi i zwykle szybko zasypia ponownie. Jak powiedziała, teraz już nie boi się kłaść spać wieczorem, a to samo w sobie jest ogromną zmianą. Następnym razem, gdy obudzisz się nad ranem, pamiętaj, że nie jesteś sam z tym problemem i że istnieje rozwiązanie. Być może nie będziesz spać tak, jak w młodości, ale nie oznacza to, że nie możesz cieszyć się korzyściami płynącymi z regenerującego, jakościowego snu. Dobrą wiadomością jest to, że nauka stale się rozwija i coraz więcej wiemy o związku między snem a starzeniem się. Przy następnej okazji przedstawimy ekscytujące nowe badanie, które może zrewolucjonizować leczenie zaburzeń snu u osób starszych. Ale do tego czasu wypróbuj wskazówki, którymi dzisiaj się podzieliliśmy i obserwuj, które działają najlepiej dla Ciebie. Zdrowy sen może być kluczem do szczęśliwej, aktywnej i jakościowej starości. Dziękuję, że towarzyszyłeś mi w tej ekscytującej podróży po świecie snu. Jeśli uznałeś te informacje za przydatne, podziel się nimi z przyjaciółmi, członkami rodziny, którzy zmagają się z podobnymi wyzwaniami. Wierzę, że dzielenie się wiedzą i doświadczeniami może pomóc nam wszystkim prowadzić pełniejsze, zdrowsze życie, niezależnie od wieku.